Obserwacja codziennych doświadczeń może prowadzić do ogólnego stwierdzenia, że lekkie ciała spadają na Ziemię z mniejszym przyspieszeniem niż ciała ciężkie. Wykonajmy doświadczenie polegające na jednoczesnym spadku swobodnym dwóch ciał, kawałka metalu i skrawka papieru. W celu jednoczesnego rozpoczęcia spadku ciał posłużmy się magnesem, który przyciągnie metalowy krążek znajdujący się wewnątrz tuby. W ten sposób pomiędzy krążkiem a obudową unieruchomimy papier. Zobaczmy, co się stanie, jeżeli to samo doświadczenie wykonamy w znacznie obniżonym ciśnieniu, czyli w próżni. Jak się okazuje, wszystkie ciała spadające pod wpływem grawitacji w próżni poruszają się z tym samym przyspieszeniem. Zwróćmy uwagę, że większa masa ciała powoduje wzrost siły ciężkości, a więc ciała o większej masie powinny spadać z większym przyspieszeniem. W próżni przyspieszenia są takie same. Wskaż więc prawidłowe wyjaśnienie tego zjawiska.